Lecimy, panowie, lecimy po zwycięstwo. Następne. Taki bilansik 10-4 jakby był, co?
No ładnie.
No to byłby dobry bilans, jakby się udało.
Eleganckie rozstawienie na playoffy.
Ale i tak nie będziemy mieli najgorszego rozstawienia, jak tak patrzyłem, no.
Nie, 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 no dobre, znaczy dobre, no takie na nasze umiejętności, nie?
Trafimy na słabszych pewnie.
Jedziemy? Dawajcie.
O kurwa mać.
Ładnie.
Nie no, Mateusz, biegłeś mi.
Podziebani.
Nie wiem,
Zabiłeś mnie.
No bo przede mnie wbiegłeś ty.
ogólnie Tero czy CT chcemy.
Nie no, zrobiłeś przewrotkę tako.
Ej, ja chyba wolę wracać w Tero, wiecie?
Nie.
No, też bym wolał chyba wtedy zacząć.
Pokaż to.
No to CT.
No, ja wchodzę, wiesz co, jak nie mamy trzeciego, to
W sumie ja to odpuszczam mida.
A, ja z góry pikuję.
Dużo, dużo.
Że środek jechali, ja jeden wody
Mid, mid.
Mid.
zabiłem. Że środek jechali, ja jeden wody zabiłem.
Mid, mid. Mid, do kamer lecą.
Ja zajmuję maina. Kamery w chuj.
Tak, wbiegają. Bez już.
Dojechali mnie.
Jeden leży, jeden kamery.
Jeden leży.
Bez jeszcze.
Mamy czas. Jak kamery.
Ja na plecy idę.
Kamery zabiłem.
Las jeden.
Podjeżdżam jeden, cofam. Dojeżdżam je.
Leży, las BS.
Ładnie, podchodzę.
I bez.
Ja od góry idę.
Podchodzę.
Brawo,
Super, panie.
Nice, super Mateo.
brawo, brawo.
Ładnie, mam defa.
Otwieraj skrzynię na CSGO Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Jeden poda, leci.
Ja idę poda powoli.
Środka nie widzę, środka nie widzę.
Nie coś, u mnie, u mnie.
Fleszuję ci, leci flash przed ciebie.
Teraz Izak?
Jeszcze jeden.
Oni tam zjeżdżają.
Ale biegnie.
Bez.
Jeszcze, jeszcze.
Leży.
Las.
Dobiega main. Był przynajmniej chwilę temu.
Jest main.
Bardzo go dusi.
A! Bo zero ma chyba.
No.
Nie ma.
No nie no.
Ja go zamknąłem.
Ja Piotrek jestem na heavenie.
O. Zamknięty jest.
Ładnie, Piotrek.
MK tam leży, MK tam leży.
Zero ma, ja mam asystę. <laughs> To jesteś chłopak.
Kurwa.
Flashuję.
Przeszłeś ścianko?
Tak.
Dobra.
Palili.
Ja gaszę.
Schody obity.
Trzech, człowieku, trzech tu jest celowanych w maina.
Cofnij, cofnij, dobra.
Co jeden smoker.
Dam ci flesza w main na B. Wyrzuć mi tego, wyrzuć mi, wyrzuć mi.
Może mnie z cave'a zabić.
Zobacz, czy w cave'ie nie ma.
B będzie raczej.
Nie widzę.
Podejdź.
A main czysty.
No możesz dawać.
Leci. Odwróć się. Drugiego daj, leci
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
drugi.
Woda leży.
Ładnie, cofaj, cofaj.
Ekstra.
Ostatni.
Mit mógł zachować.
Cave.
Cave, cave left.
Chowaj się, chowaj się. Nie wychylaj się cały czas.
Graj za kolumną. No i super.
Ładnie.
Dobre tam flesze, no.
Brawo, brawo za te flesze i wyjazd super, Mati.
Podejdź bramę, Pevor. Parę mi w prawo, tylko pięć prawo może być.
No lewe jest.
Jeden blisko cave.
Ja cofam.
Nie no.
Jestem obok
Blisko cave jest daleko. Chodź, chodź,
Nie strzelaj.
ciebie, Izak, jak chcesz.
piknij ze mną, piknij ze mną.
Uważaj mi ten, Saju, ale dobra, przejmę. Kamery.
Ja mam pecha,
Już weszli kamery.
Zostaw,
Main zabiłem B.
kurwa.
zostaw go.
Daleko A.
Ja, to dostał sabupy, blisko masz jednego. Zostaw go.
Kamery jeszcze. I main, a main, a
A był jeden B?
Nie, dwóch jest.
main.
Jeden kamery i jeden amen.
A main jeszcze.
Jeden u mnie. Po głowie jest, przyda.
Po chuj ja podchodzę, mogę powiedzieć, że nie.
Po głowie przyda ostatni woda.
Bomby nie ma.
Nie miał bomby.
Dajcie ciszę teraz.
Ej, bomba chyba tu jest, my mamy, a może nie?
Ja idę okno sprawdzić. Czekaj, czekaj.
Kurwa, ginę, bo...
Dobra, na razie gramy defense, no.
Czekaj, czekaj.
Znajdź B, jak coś.
Kurwia mnie już ta giera.
Woda, nie widzę go.
Na schody wejść.
I wszedł, no już się odwracałem. Leci na W, na B, na main.
Ma 10.
Ale obstrany gościu.
Nice.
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 Ładnie, ładnie.
Pagoda. Nie masz flasha? Nie.
Rozbijam im smoka, uważaj, Bartosz.
Dawaj, dawaj.
Drugi smoke mid poszedł.
Wysadzam go.
On ginie.
Ładnie.
Jeden przed cave'em i jeden schody jest.
<laughs> Pokeball, kurwa. Ja ci zaraz dopalę cave'a, tylko Piotrek. Albo nie, no ty masz palaka.
No, zaraz mi smok schodzi.
Ja idę na drugi BS. Idę na... Uważaj pevor, ja przejmę mida.
A się szykuje.
Fleszuję Paweł.
Tu zostałem się, Izak.
Do plecy.
Mid leży.
Paka leży.
Dwóch na jeden. Nice, super.
Nice.
A coś.
Ja trzymam cave'a teraz.
Chodzą.
Możesz wracać.
Wybieg, wybieg ci. Biało mam.
Ja też biał, full mleko.
Nie no. Co to za flash, kurwa.
Jeszcze dwóch. Kurwa, mogłem lepiej zagrać. Pod zagrałem.
Chciałem mu pomóc.
Jestem na kamerach, jest typ przy smoku u mnie.
A przyszedłeś?
Nie, w smoku stoi.
Mogę ci flashnąć przed smoka.
Dawaj.
Flashuję do prawej.
No coś rzucaliśmy, kurwa?
Dwóch BS. Kurde.
Ja dałem flasha. No oni dawali. Wow.
Ładnie, Piotrek!
O kurwa mać.
Ale dał.
Piotrek!
AWP masz
Odpalił.
Kurwa, brawo!
w...
Paka.
Dziewiąty level, takie
Ekstra.
Jak będziesz szedł
heady.
10.
do kamer, to AWP weź.
jeszcze. Dobra.
W stronę kamer idź.
Ładnie, Piotrek, ładnie.
W stronę kamer, gdzieś tu leży.
Jak nie trafisz, flashuję.
Pod B.
Nie widzę środka, wiesz?
Biega tu.
Smoka teraz dali.
Jeszcze jeden na...
Saju, Saju, jeszcze raz wychyli, czekaj, dam ci flesza teraz.
Leży jeden z nami.
Podejdź, podejdź.
Blisko był, wiesz?
Leci, leci, leci flash, da, jedziesz. Leci flash.
Mida nie widzę.
Free smoke, kurwa.
Ale rozjebani, co?
Daj flesza.
Może być przy cave'ie u mnie.
Jeszcze jeden flash ci dam.
Dawaj.
Leci.
A no już ich tu nie ma, kurwa, chyba.
Nie, nie ma.
Ładnie.
Ostatni jak coś, nie?
On wchodzi mi pod full auto, jak ja skanuję smoka.
Flashuję.
Palili coś B na szybko, nie trafili.
Daję.
I flash.
Dobra, cofka, cofka, cofka już.
Kurwa!
Rzucam Polaka.
Dwóch jeszcze woda.
Cofnij pevor, chodź do templa, chodź do templa.
B.
Mogłem jeszcze.
Nie wiem, czy w BS-ie nie ma
B main,
Main last chyba.
gościa.
B main.
A dobra. Ej,
Wysadzam maina,
B main był.
odpalam smoka, Piotrek.
wysadzam, wysadzam.
Dobra.
Co?
Mogłem ich najebać.
Jeden czy dwóch tam?
O, chujowo, chujowo.
Jednego było słychać.
Na pewno jeden był.
Macie flasha dać w maina?
Znajduję maina. Tak.
Tutaj.
Wyszedł
Fleszuję, wyszedł mi.
Wybieg, wybieg.
przez smoka. Mina.
Leży.
Nie wiem, gdzie drugi jest.
Pierdolony pies.
Przed B go nie widzę.
No, on
Mógł mi tam wejść, nie?
W smoku jeszcze może być, jest szansa, że w smoku był.
mógł wejść.
Muka weź, muka weź.
Podchodzę sobie cave.
Skracajcie wszystko, no. I tyle.
Kurwa.
Uwaga, temple.
Jest przed A, obity. Bomby nie ma.
O, bity.
O.
Bomba w wodzie jest.
Dobra. Ja pikuję go z wody sobie tu.
Szkoda, że nie wyjebałem go, tego drugiego. Ale to znowu jest to, że ja kurwa
No, obity jest.
Woda.
kucam jak bot. Woda
Jest, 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 jest.
Przed A.
pusknęła, jest schody.
Schody.
Na schodach.
Jest, no. Cztery kule.
Ja go zachodzę.
Dobra. Jest tam cały czas.
Schody.
On obity?
Już swingi go Paweł.
To ja go zabiję. Tak.
Dawaj, normalnie zabij go.
Przed B1.
Nie ma nic.
Wsadzali. Ja był środek jeden.
Ja w wodzie jestem.
Mhm.
Kurwa. Nie trafiłem. Obity troszkę, jest obity typ. Trochę mnie kurwa poniosło.
Smoka mi.
Ładnie, to ten z wody.
Nice.
Nie.
Ej, chyba zmienił broń, nie? W wodzie.
Jeden mid, mid, mid jeden.
Coś mógł zmieniać, no.
A main jeden. O, chodzą ma chyba.
I mid.
Puszczam z maina.
Jeden mid. Smoka dostałem w kamery.
Idę od CT Pevor.
Mid jeden jest.
A WP mi piknęła cave'a wodę. Z przed A.
Lipa. Cały czas środek stoi.
Dawaj, Mati, robisz to.
A WP to jeszcze była.
Kurwa! No to jest
Dobra, nice try. 73, kurwa.
Palili lewo.
Podejdź, Pevor, podejdź, daj ci flesza.
Mid prawo.
Powiedz kiedy.
Dawaj już.
Leci.
Nie ma.
A po smoku może być.
Izak znowu tego smoka chujowego dali.
Może być smoku, no.
Tak.
Trzymam prawo smoka, Izak.
Nie widzę smoku.
No dobra.
Krócę to.
No skróć, skróć.
A main leży.
Leży mid.
I masz bombę. Idę, idę.
Leży cave.
Ta.
Mogę flashować B, B mogę flashować.
Dawaj, dawaj.
Flashuję.
Wybieg, wybieg.
Wyszedł. Za kolumną. Nice.
Woda może być jeszcze?
B main.
Może.
Dobra, dobra.
Ładnie.
Nice.
Chyba ja wychylam słówko, wiesz mi da.
Flashuję.
A jednak AWP z lewej strony wychyliła teraz kurwisko jebane.
Woda jest.
Dacie flesza wodę?
Nie mam.
Mogę dać jakieś sprzeda.
Dawaj, dawaj. A wybuch? Ja nie wiem.
To.
<laughs> Schody jest. <laughs>
To do B.
Ja zjebałem.
Leży woda. Jeden mid jeszcze. Kurwa, on stoi tu. Obóz rozłożył.
Dobry wynik, chyba że Sajo ugra, no.
Nie no, poszli.
10 gifted jak coś.
Nie, nie, nie do zrobienia.
Ode mnie też 10.
Pago? Bo nie słyszę.
Ja daję jednego.
<laughs> No to za jednego.
Aj, kurwa, no jak ja mam być zmotywowany, Mateusz, jak ty nie chcesz 10 dać?
O jednego ode mnie, Paweł?
Dałbyś 10, to bym kurwa to zrobił, no.
Dobra, następnym razem będzie 10.
Dobra, ogólnie to normalnie raszujemy tą wodą, nie? Tak jak zawsze. Chciałbym, żeby ktoś... Ja wodą biegnę na pewno z Pago, bo mamy respa.
No to Pevor kupujesz smoka flasha, nie?
Mhm.
Do templa daj, nie? I flesza później na wyjście przez prawy ten. Dobra, nie biegniemy.
O kurwa, spalili nas.
Na razie nie biegniemy.
Ja dam smoka już, nie?
Anulujemy to, cofnijmy na łoku i midem sobie wejdziemy.
Środka nie widzę jak coś.
Na łoku se midem wejdziemy i kamery. Ładnie, dobra. Pójdź z nim.
Cave pikuje.
Trafiłeś go, Heda?
Ja go rozjebię. No do, nie, heada nie, ale dostał tak z 50.
Ja na B szukam fraga. Ja na B bym poszukał, co?
Aha, no. No dobra, to
Już nie pikuje. Pikuje.
ładnie, my sobie podchodzimy mi.
Jeszcze jeden B, jeszcze jeden. Sali B, 3 B jest, 2 B jeszcze.
Licząc z cave'em?
Blisko nie ma nic tu.
No jeden flashował, nie wiem.
Dwóch cave.
2 B.
Na łoku, na łoku.
Po headzie.
O kurwa!
Kurwa.
Góra leży, a.
Ładnie, wchodzimy. On ale retake grał.
Mati, jakie heady.
Kondony to są.
Coś tam jeszcze Mateusz jest?
No właśnie cisza, kurwa, nie wiem co robić już.
No trzeba było zmienić plan, kurwa, bo spalili nam cave'a, no.
Nie no dobrze, dobrze, no byśmy nas tak wydupcyli się tam, to był tylko jeden, nie?
Ale Mateo jakie tam heady dał na cave'ie, ty.
Ładnie.
Na midzie nic nie wiem.
Chcieli maina.
Smoka im rzuciłem na B.
Co ty robisz?
Sorry, sorry, sorry.
Ja pierdolę!
Ja palić prawo?
Flesza.
Wchodzę mi idę.
Flashuję do prawej, flashuję prawo.
Tutaj.
Jaki gracz serdeczny.
Nie ma.
Ej, chodźcie pod B, mamy cave'a, kurwa.
No to mi się podobało. Bartosz, ja sobie wychodzę.
Mid leży jeden.
Jest na podejście, kuca!
Chodźcie pod B.
Nie wiem, BS nie widziałem.
No ja idę. No.
Wejdźcie mainem.
Ja idę do ciebie już.
No nie no.
Oj, sfiuta.
Jeden nam idzie.
Ja jestem main już.
Ja z tobą.
Ja pierdolę, jak się wystraszyłem.
Typ za BS-em z lewej strony może być. Masz palaka? Spal go, Piotrek.
Nic ja mam.
Lewo, lewo gdzie?
Za BS-em z lewej strony może być, no.
CBS-em?
Firma sprzątająca czyści wszystko.
Może wodę jeszcze.
Przewaga pikującego.
Ja sprawdzę.
No, trochę ta.
O Jezu, się źle odbiło, sorry.
Bez.
Czekaj, walk, walk, spokojnie.
Wchodzę.
Dobra, kładź.
Temple nie wyszedł.
Rzucam.
Wody nie ma jeszcze.
Kurwa, tu nikogo nie ma? Nie ma.
CT.
Ktoś pisał, że 16 nie zrobię? A, 17 na farcie, no.
Ogólnie przejebane jest. Idę do wody. Flashuję
Szkoda,
Dawaj, dawaj.
CT i pik.
ja kurwa znowu go nie widziałem, tam tylko czubek wystawał, kurwa.
Dawaj.
Nie wiem, o co chodzi.
Leży. Jeden tylko. Main.
Temple.
Main.
O kurwa.
Yeah.
Runda świata.
Idźcie pod A z tą bombą, chuj tam już. Albo midem chodź, chodź midem z tobą.
Mówisz?
Ty nie możesz Pago paść.
Ale zostać poda.
Tak.
Fleszowali.
Jest lewo, lewo, jest lewo gość.
Chodźcie, podchodzimy, podchodzimy, patrz.
Lewo, lewo.
Leży, wchodzimy.
Nice.
Weź pakę, ja wezmę tą broń.
Ja mam 20 AP.
Ja skauta miałem.
BS, BS.
Zabiję go. Ładnie.
Leży.
Nice.
Plantuję.
Środka nie widzę.
Kamery jeden. CTL.
Kamery.
Flashuję.
10 ma.
Ostatni, nie?
Ta.
No dostał z 2-3 kule, dostał w kamerach.
Jest.
Ładnie.
No.
Gramy teraz spokojnie, uważajmy na skróty, bo wydaje mi się, że oni coś mogą skrócić na bombie.
No ja daję ci smoka, Pago, i idę złapać skróta.
Uważajmy skrót mida, Piotrek.
Dobra.
Ja z prawej strony patrzę mida, ty z lewej.
Uważaj, bo oni tam kombinują. Chcesz pączyć Bartosz tym?
Głęboki smoke jest.
Tak, ja spaliłem za niego. I rozwalam Piotrek do smoka, chodź.
Leż B, A.
No flash.
A to.
Ładnie.
No.
Czekamy, na razie czekajmy.
Znajduję prawo. Ja smokuję okno i spalę prawo zaraz.
Leży B1.
Chodźcie, no już na B, chodźcie B, chodźcie B, chodź, chodź, chodź.
Chyba.
A nie króci, nie wiem.
Śmiało, Paweł.
Mid może skrócić, uważaj. Przez smoka. Fleszuję CT.
Nie ma, nie ma.
Składa defaulcie. No i ładnie, kurwa.
Nice.
Bez podjazdu. A wy mówicie, że oni mają mocnego Anubisa. To czy was jebie, kurwa? Do chuja.
No nic poczekaj,
No i klasa.
Na nas?
mieli mocno.
Na nas, kurwa.
133 ADR, 20 na 8.
No taki teamplay, kurwa, jaki był.
Może być.
Fleszykami. Oni są bez szans, kurwa, no.
Nie no, teraz to w ogóle zagraliśmy na innym poziomie, no.
No Izak nie krzyczał, to mogłem zabijać.
Dobra, kurwa, utkaj tam Pago.
<laughs>
Chapaj dzidę, kurwa, bez.